W tym biznesie y, mamy do czynienia z ludźmi, którzy mają często bardzo rozbudowane e, ego i trzeba bardzo uważać, żeby y, ich nie urazić. Mamy taki zwyczaj, że po obiedzie normalnie zawsze jemy lody czekoladowe. Y, Zawsze na makijażu i na włosach, y, szczególnie w Paryżu, kiedy jest się po całym miesiącu tej bieganiny, dziewczyny mają tendencję do zasypiania.
Zuza, nie jesteś singielką, prawda?
No, to jest, no, no nie.
Cześć. Dziś u mnie Zuzanna Bijoch, czyli supermodelka z polskiej agencji Division. Cześć, Zuza.
Cześć.
Ta branża fashion, jakby no nie oszukujmy się, jest bardzo bezwzględna, prawda?
Mhm. Mhm.
Słyszałam te wszystkie historie, że na backstage'u jesteście mierzone, ważone, jak coś jest nie tak, krzyczą na was.
Mhm. Mhm.
Powiedz prawdę, Zuza, jak to jest?
Mhm. To jest tak, na, znaczy na backstage'u już nikt nas nie mierzy i nie waży, dlatego że y, na backstage'u znajdują się dziewczyny, które są już wybrane na dany pokaz.
Mhm. Gotowe do pracy, tak. Mhm.
Tak, więc one by tam się nie znalazły, gdyby nie spełniały pewnych warunków. Ale to się dzieje w agencjach, e, kiedy dziewczyna przyjeżdża i zanim pójdzie na casting, to w agencji jest mierzona, e, może nie ważona, bo akurat waga nie jest tak ważna jak odpowiednie wymiary, bo każdy jakby ma inne, inne, inną sylwetkę. E, no i jakby no musi spełniać wszelkie warunki.
A jak nie spełnia, jest dramat?
I jak nie spełnia, jakby tu nie ma dramatu, tutaj jakby to są najczęściej bardzo konkretni ludzie, oni jakby z niejedną modelką współpracowali i, i to może być dramat dla dziewczyny, że jakby no nie jest w stanie pójść na casting, ale agencja powie jej po prostu, no nie wyślemy cię tu, nie wyślemy cię tam, bo nie jesteś na to gotowa i albo zaczniesz ćwiczyć, schudniesz i będziesz w dobrej formie, no albo nie i, i tyle, no i jakby no nie będziemy współpracować.
Mhm.
To jest, to jest wbrew pozorom to jest jakby bardzo um, uczciwe, tak, i, no i to jest, i to też nie jest dla każdego.
Uczciwe? Mhm.
Dlatego moim zdaniem dramat się dzieje wtedy, kiedy dziewczyna, która e, po prostu fizycznie nie jest, nie ma pewnych warunków, próbuje na siłę się do nich nagiąć, no i w tym momencie rzeczywiście dzieją się bardzo smutne sytuacje, głodówki i tak dalej. Modelką nie może być każdy, to trzeba po prostu mieć pewne, urodzić się z pewnym i wzrostem, i pewną proporcją i budową ciała. E, Szybki metabolizm i takie rzeczy to jest, to jest tak naprawdę niezbędne, żeby móc normalnie funkcjonować, no bo inaczej właśnie zaczynają się problemy i cała ta jakby ciemna strona tej, tej pracy. No a to, no to jest, to jest tak naprawdę niszczenie siebie, swojej psychiki i, i to jest bardzo smutne, więc wydaje mi się, że nikt, żadna dziewczyna przy, w zdrowych zmysłach długo by tak po prostu nie pociągnęła.
Czyli ty nie próbowałaś tej wacikowo-żelkowej diety?
Nie, nie miałam okazji.
<laughs> Ale znasz osoby, które rzeczywiście na przykład jedzą tylko i wyłącznie żelki popijane wodą?
Nie. Nie, żelki popijane wodą nie. Znam dziewczyny, które się bardzo żywią jakby nieracjonalnie. Każda dziewczyna inaczej sobie Narzuca inny rygor jakby. No, ja mogę powiedzieć o sobie, że staram się jeść zdrowo, e, unikać takich rzeczy, które są ogólnie bardzo złe i jakby wiadomo, że czyli typu fast foody i jakieś takie pizze i tak dalej, bo jakby to wiadomo, że to nic dobrego nie przyniesie.
Mhm.
E, No i czasami sobie pozwalam na właśnie na takie, e, no tak, oczywiście, jak mamy taki zwyczaj, że po obiedzie normalnie zawsze jem lody czekoladowe, jako właśnie e, zakończenie e, posiłku.
Ciasteczko.
Tylko że właśnie to też zależy, w jakim okresie, bo jeśli jestem załóżmy już, nie wiem, tydzień przed pokazami, czy dwa tygodnie przed pokazami, no to już sobie załóżmy te lody odpuszczę, ale nie wiem, jakieś suszone owoce wtedy jem i tak dalej.
Mhm.
To jest takie, wiecie, no racjonalnie, naprawdę.
A słyszałam, że na przykład dziewczyny przed pokazami Victoria's Secret y, przez dwa dni nie jedzą nic, tylko piją wodę i soki.
Mhm. Mhm. Tak, no ja to też słyszałam, tylko że to jest też trochę inny typ em, e, pokazów, tak? No bo one już na Victoria's Secret, no to ciało stanowi główny temat, więc e, tutaj trenerzy specjalni, to też nie jest tak, że one same, same zaczynają nagle się głodzić i, i przez dwa dni nic nie jedzą, tylko to jest jakby normalnie u- wszystko ustalone przez z trenerami, e, one są na specjalnych dietach i to jest wszystko też takie bardzo zdrowe, żeby te wszystkie witaminy i tak dalej były były w tych dietach obecne, no więc to jest, to jest, to też nie jest tak, że, że, że ktoś nagle powie, sobie powie, że nie będzie jadł, bo, bo ma jutro pokaz.
Mhm. Jak wygląda jeden dzień z życia modelki, która robi kilkadziesiąt pokazów w ciągu prestiżowego Fashion Week, powiedzmy Paris Fashion Week, bo to jest podobno zawrotne tempo.
Mhm. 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 Tak, tempo jest zawrotne i mało kto to, to wytrzyma em, fizycznie, tak.
Fizycznie? Mhm.
I też szczerze mówiąc cały Paryż jest to już jakby, no, kiedy Nowy Jork jest taki bardzo spokojny, naprawdę. W Nowym Jorku wszystko się kończy godzina ósma, wszyscy są już po fittingach, po przymiarkach na dzień następny. Tak w Paryżu godzina czwarta, można cały czas, trzeba, trzeba być jakby dostępnym przy telefonie, że- bo coś może się zmienić, tak.
Mm, dyspozycyjnym. Mhm. To ile wy śpicie w ciągu takiego dnia podczas Fashion Weeku?
Yy, No czasami nie śpimy w ogóle. To się zdarza, że prosto, prosto z, prosto z przymiarek jedzie się na następny pokaz rano.
No to pięknie.
E, aczkolwiek no tak się długo nie da, dlatego
Ale, ale wyglądacie świetnie, jakby nie widać tego zmęczenia na waszych twarzach.
no to jest y, makijaż i, i, i tyle, no. I tak naprawdę nie wiem, no, jakieś witaminy i tak dalej, no trzeba, trzeba jakoś się po prostu y, chronić, no to jest taki trochę survival.
No właśnie. Mhm. No to w takim razie co, napoje energetyczne, kawa? Jak sobie radzicie, żeby przetrwać?
Kawa już na mnie nie działa, więc jakby ka- ja, ja mam tak, że piję kawę i idę spać, więc y, to w ogóle już, no właśnie, więc to już w ogóle jakby na mnie nie działa, kiedyś działała.
Ja też tak mam.
E, Staram się na podczas Fashion Weeku na pewno witaminy, aczkolwiek to widać, że już po pierwszym tygodniu e, paznokcie zaczynają się łamać i takie drobne rzeczy, które po prostu świadczą o tym, że jednak organizm jest zmęczony, no i przy tym się po prostu nie, nie ucieknie, bo to jest absolutnie normalne. Em, E, Szczerze mówiąc, e, zawsze na makijażu i na włosach, e, szczególnie w Paryżu, kiedy jest się po całym miesiącu tej bieganiny, dziewczyny mają tendencję do zasypiania. I tak, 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 bo to jest właśnie ten taki moment, ale to jest taki moment, kiedy właśnie jest się bardzo zmęczonym, e, siedzi się przez, e, dajmy na to, dwie godziny, nic się nie robi, no to automatycznie y, gdzieś się włącza ten tryb y, spania, ale z drugiej strony wtedy głowa zawsze leci do tyłu i jest ten zawsze moment, kiedy makijażysta próbuje coś zrobić i nagle, e, nagle musi uważać, żeby, żeby nie wsadzić maskary w oko dziewczynie, bo ona już zasypia.
Podczas make-upu? Super. A u którego projektanta chodzi się naj, najlepiej, najfajniej? U którego projektanta występ to jest zaszczyt, to jest przeżycie?
E, No jest wielu takich projektantów, aczkolwiek zawsze top, top, y, to tutaj chyba bardziej chodzi o, o sam spektakl pokazu, bo, y, bo bardzo, bardzo zawsze takie spektakularne są pokazy Louis Vuittona, e, które, które zawsze no, są nawet dla nas wielką niespodzianką, co, co to będzie i jakby e, no, co zostanie tak naprawdę wybudowane na tej scenie, bo nie, że my to zazwyczaj no, noc, noc, no bo znowu fittingi są noc przed robione, tak naprawdę e, mój ostatni fitting Louis Vuittona e, odbył się trzy godziny przed, poka- czy przed call time'em na pokaz.
Mhm, ale taki top. Mhm. Tak. A wy nie wiecie tego do ostatniego momentu? Mhm.
Więc, e, więc my też w ostatniej chwili w ogóle jakby jesteśmy e, zapraszane na przymiarki. E, No i właśnie pamiętny pociąg, który wjechał na, na scenę, karuzela, e, to za każdym razem, za każdym razem to było ogromne przeżycie.
A to was jeszcze ekscytuje, czy już jesteście troszkę znudzone?
To ekscytuje. Mnie przynajmniej to ekscytuje.
Mhm. Najbardziej lubisz chodzić u Louis Vuitton, a z którym projektantem mm, praca to wyzwanie, nie zawsze przyjemne?
Znaczy na pewno bardzo ekscytujące są przymiarki do Prady, bo, bo to jest, to jest ten jeden z nielicznych pokazów, w którym możesz e, być już w line-upie tak zwanym, czyli jakby w kolejce do wyjścia, w pełnym makijażu, w ubraniu i, e, <laughs> i, i nie wyjść, tak? Bo załóżmy ktoś może dojść do wniosku z stylistów czy, czy projektantka, że, że jednak ten look tu nie pasuje.
W ostatniej chwili.
W ostatniej chwili, tak.
Zuza, nie jesteś singielką, prawda?
No, to jest, y, no, no nie.
<laughs>